Hejka, nazywam się Adam. Jestem na wakacjach u wuja na gospodarce. Dziś lecimy na pole z bronami. Ale najpierw pokażę wam gospodarkę. Tu jest nasz Ursusik C330. A tu Ursus 912. Zazwyczaj nim wuja robi. Tu takie standardowe maszyny na gospodarstwo. Za stodołą jest więcej, ale to w innym odcinku pokażę. A oto i nasz stary maluch. Pamiętam, jak się na nim jeździć uczyłem. To były czasy. O, i wuja przyszedł. Idziemy zapytać, jaka robota jest. Siemanko, wujas. Jaka robota na dziś?
No cześć, weźmiesz ciapka i polecisz bronować to pole za krzyżówką, ja wezmę sprężynówkę i ci pomogę.
Okej. Poczekamy na wuja. Niech przodem pojedzie. Co jest? Co tak mu ciężko?
O kurwa, bron nie podniosłem. Wuja by mnie zabił.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor, like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me, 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 me. You played for me. Played for me. Played for me. Played for me. You played for me. Couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind, scattered us like leaves. But I'm stuck inside a feeling, a song that never leaves. We were like a symphony. You played for me. You played for me. Oh, played for me. I swear, even in my sleep, I hear it like the memory of everything we used to be. You played for me. Played for me.
You played for me.
Jak zawsze wyciągają do mnie ręce i pytają, czy na chwilę nawet z nimi nie zatańczę. Więc tańczę nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Ja i moi mili niedobrzy znajomi o północy ze mną na czele tańczymy nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Ja i moi mili niedobrzy znajomi o północy ze mną na czele tańczymy nasze danse macabre. Po raz kolejny ten świat serwuje mi groteskę. Nie wiem dlaczego i za czym właściwie tak tęsknię. Proszę odejmij choć tuzin moich pustych westchnień. Nie chcę starego i mnożyć smutku tak jak wcześniej. Słyszę w koło, że mam szczęście. Wątpię w siebie coraz częściej. Waleriana z whisky w ręce. Niech działają jak najprędzej. Niech działają jak najprędzej. Jeśli zasnę, może przejdzie. Niech działają jak najprędzej. Nie, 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 nie działa, leję więcej. Znowu płaczę nad tym, czego nie zrobiłem, ale chyba nie mam sobie tego za złe. Nie, chciałem mieć pewności chociaż odrobinę, ale nawet nie wiem, czy dzisiaj zasnę. Zastanawiam się, czy moglibyście ciszej nieco wołać, ale kończy się jak zawsze. Wyciągają do mnie ręce i pytają, czy na chwilę nawet z nimi nie zatańczę. Więc tańczę nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Ja i moi mili dobrzy znajomi o północy ze mną na czele tańczymy nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Ja i moi mili dobrzy znajomi o północy ze mną na czele tańczymy nasze danse macabre. Tańczę nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Ja i moi mili dobrzy znajomi o północy ze mną na czele tańczymy nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Nasze danse macabre. Ja i moi mili dobrzy znajomi o północy ze mną na czele tańczymy nasze danse macabre. Słyszę w koło, że mam szczęście. Wątpię w siebie coraz częściej. Waleriana z whisky w ręce. Niech działają jak najprędzej. Niech działają jak najprędzej. Jeśli zasnę, może przejdzie. Niech działają jak najprędzej. Nie, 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 nie działa, leję więcej. Mama mówiła, że to wstyd przyjmować gości w takim bałaganie.
Dobra, wracamy do domu.
Dobra, idź do domu, ciotka da ci tej dobrej kaszanki.
Okej, ale ja lubię kaszankę.